Drodzy widzowie, Tomasza, nieobecnego owego pierwszego dnia tygodnia razem z uczniami, kiedy przyszedł Jezus mimo drzwi zamkniętych, powszechnie nazywamy niedowiarkiem. Traktujemy go i z jednej strony jest dla nas jak modelowy przykład niewiary, a z drugiej budzi sympatię, ma u nas względy. Może dlatego, że nieobce nam są podobne wątpliwości i wahania? Tak naprawdę Tomasz przez swój realizm jest nam bardzo bliski. On nie buja w obłokach, w świecie iluzji, twardo stąpa po ziemi. Ma serce wrażliwe, ale jest praktyczny. Ufa swojemu rozsądkowi i dlatego się waha, ma wątpliwości. Nie wierzy kobietom mówiącym o zmartwychwstaniu, nie wierzy kolegom apostołom, twardym i zahartowanym ciężką pracą, nawet własnym oczom nie ufa. Chce wszystkiego dotknąć. Zawiódł się na Jezusie, zawiódł się na przyjacielu. Był to zawód tak bolesny, że nie chciał podjąć ponownego ryzyka. On żyje w każdym z nas, zwłaszcza gdy dotyka nas zranienie, rozczarowanie, zawód, fiasko, niespełnione oczekiwania. To są bariery, co podcinają zaufanie, zamykają w sobie i budują ochronne pancerze. Na dodatek żyjemy w świecie techniki i najważniejsze jest tylko to, co możemy zobaczyć, zważyć, zmierzyć, zanalizować, przeliczyć. Na pierwszym miejscu jest rozum i zmysły. Nie ma tajemnicy, ciszy, intuicji, zdziwienia. Tak jak Tomasz, my też chyba jak nigdy dotąd potrzebujemy od siebie nawzajem cierpliwości. To niecierpliwość jest naszym wrogiem numer jeden. I po to powinniśmy się uczyć akceptować błędy, pomyłki, upadki, wątpliwości w wierze, trudności i konflikty. To nie są przeszkody, które trzeba natychmiast usuwać. To są raczej środki do naszego wzrostu. W życiu wcale nie jest najważniejsza doskonałość moralna czy perfekcjonizm duchowy, a tak nam się często zdaje. I dlatego wstydzimy się wątpić. A Erich Remarque napisał: trzeba wierzyć, wierzyć. Czy coś innego nam pozostaje? W co? W Boga i w dobro, które tkwi w ludziach. Czy Pan nigdy nie wątpił? Owszem, często. Jakżebym inaczej mógł wierzyć? I może jeszcze za Lwem Tołstojem: wątpliwości nie rujnują wiary, lecz ją umacniają.